Jest to Wadi, weź go presuj. Gdzie jest ochór? No kurwa, właśnie gdzie jest?
trzydzieści pięć.
Dobrze, jestem z tobą.
Meda anulowaliśmy mu. No ma zero totalne chyba. Takie.
Moje? Full piece?
Full piece? Ty, do boksa wszedł.
Ej, na mnie! Full piece?
Box?
Full piece, full piece!
Dead? Mu nic nie dałeś.
Nice. Ta, no nie dałem, bo dostałem full damage od niego.
Przerzuciłem z tego do boksa.
Ej, pomoc.
Ja mam rewolwer, więc riski ja mam bicie się.
Na mnie.
Krak? osiemdziesiąt mu dałem.
Ej, na jednym się trzyma, czekaj. Nice.
sto mniej, no to sporo. <laughs> sto pięćdziesiąt.
Dead, dead, dead? Dwie mini sobie.
Dead.
Nice. Pa, lecą.
Lot! Kraka ma, kraka ma. trzydzieści white, trzy, dead, dead, dead.
Nice, nice, nice.
Jest chyba tu na kołnie.
dwadzieścia pięć?
zero, pięćdziesiąt white, pięćdziesiąt white.
Go, go, go.
Dead, dead, dead.
Nice.
pięćdziesiąt.
Gonię drugie. Dobra. Najlepszy on jest. Dwie mi. Ej, dobra.
Dead, dead.
trzydzieści? Co? Ten R dwa D dwa?
sto, sto drugi.
czterdzieści biało?
Dead. Ty, on ma, on ma sto, ma sto mniej.
Zero ma. Full piece?
Ty tego zabijesz?
Kurwa.
Ej!
Kur... Nie. Popisówka dronów. Jo pier...
Ja nie mogę, ty jesteś najgorszy człowieku na świecie.
O. Idę w niego.
Też idę.
Proszę, gawsze. Co?
<laughs> Ostrzegawczy, a potem po krakowsku.
<laughs> Nice.
Ja mam zero, masz białe?
No mam, mam, mam.
I ja nie mam, mam samo drewno. To weź mini, weź mini na razie.
Mam to.
Weź musisz przebudować trochę. Jak ja tej syreny nie zabijam?
Kupuję pizza. I przechodzę.
Buduję.
Ja, ty jesteś tutaj, dobra. Pana mnie, pana mnie. Ej, o. No, tu podmieniają.
Fis fizujesz?
No, widzę.
W tym hajsie... A oni tak wybudowali haja.
Czy cztery, pięć.
Fizuję.
Ma, mamy pizza.
Ale ja chcę się uleczyć. Me medalion jakbyś mi dał, było najlepiej teraz.
Ja przechodzę jakby co. Przejdziesz do mnie?
Ta.
To jest lipa.
Daj medalion, daj medalion.
Tam. Masz.
Kopię to.
Tak. Trzeba.
Ja mam tylko sto, sto drewna. Fizuję.
Dawaj do mnie, dawaj do mnie.
Otwórz, ja się fizuję, nie mogę.
Ej. Nad nami. Pa, pa, podmieniaj to.
Nie.
Wiem co? Musimy się przekopać.
Chodź za tym.
Buduję, nie mam maca.
Masz połowę.
Patrz, tu weźmy, tu weźmy, tu jest solo, tu jest solo. Nie, nie solo, nie solo, nie solo.
Nie, solo. Przejdź, przejdź.
Jestem, jestem.
Tylko ta soluwa tu. A, kolejny team.
Podmieniłem, podmieniłem. Patrz, tutaj są, chyba.
Przejdź, przejdź, przejdź. Pa, mamy przejście za darmo. Co? Bo... O kurwa, ale to jest lipa.
No.
Wyżej trzeba wyjść chyba. Ja mam zero builda.
Tak, też ja mam zero H P. Ja żyję, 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 żyję. Przeszedłem, mam luz, mam luz.
Da, ja mam zero builda.
Ja mam sześć buildów.
Przyszedłem do ciebie. Masz meda.
Daj.
Spawny też, ale...
Możesz sfizować.
Złe.
Cztery buildy mam.
I low ground zejdźmy po refresh.
No.
Ja schodzę na dół.
Też idę. Dead?
A do, full na dole siedzę.
Sp spaz jest na mnie, jak chcesz.
Nie, nie chcę.
Medmis, medmis.
Masz, masz? Dać mi jakiś?
Ma, ma, mam trochę maców. Masz, masz, masz cały metal.
Daj. Dobra, i przejdźmy.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, tymi boksami.
Pa, pa, pa. Wyżej, no, no. Tu, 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 tu. Trzymam.
sto pięćdziesiąt?
Przechodzę, przechodzę, pa, pa, pa. Przejdziesz?
Nie wiem.
Piszę ci.
Jestem.
Do góry.
Uważaj, uważaj, oni od zona idą, oni od zona idą.
Tak. Tu full mamy tarpa.
Okej. Możesz fizować czy coś?
Nie mam wiza. Po prostu przechodźmy, przechodźmy. Palić killa.
Tak. Nie ma, nie ma jak dół zejść. Masz, masz coś do leczenia, czy nie?
Nie, nie, nie. Będzie trzeba wchodzić.
Top trzy. Mam sześć buildów.
Ja przechodzę do góry już. Na mnie. sto, dead, dead, dead?
Nice, to schaja, to schaja, duo.
Ta.
To nie mogę mieć tam leczenia dużo.
Ta, piję mini i idę tam.
Na lotni jest gostek.
Gonię tamtego z healem. A nie znalazłem.
Zginąłem od, od Foldipsa prawie, bo nie miałem tego matca.
Nie, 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 nie mogłem znaleźć tego skilla.
Dead?
Nice. Jakiegoś heala on ma.
Gdzie on jest?
Nie wiem, gdzieś tutaj szedł, ale dosłownie zniknął mi. Nie miałem kroku nagle. Nie widziałem w ogóle, jak się szedł, tylko krok. Nice. Graj tego będę. Nice!
Nice, let's go!
Razem są.
Okay.
Dead?
Nice.
Is dead? Nice. Wychodzi na ciebie, uważaj.
pięćdziesiąt white, zabiłem.
dziewięćdziesiąt? Czekam na ciebie.
dwadzieścia.
osiemdziesiąt biało, co?
Dead. Pa, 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 pa.
Krak, trzydzieści white tam. Tam ma zero, tam ma zero. To jest mój, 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 mój.
Nice, nice, nice. Że on trzyma.
Dostałem, dostałem, dostałem. Wizuję. Chodź, podskocz.
Ja nie skoczyłem.
Okej.
Plecy dostałem.
Okej. Buduję, buduję to.
Nie wiem, ziomek będzie napierdalał.
Żebyś silował. Sfizuję. Chodź tutaj i do góry, do góry podskocz.
Idę. Ej, dostałem, no i znowu, z rewolwera. Bo mnie napieprza. Ej, pa, dostaję, teraz oni wbiegli tam.
Przeciąłem ich, przeciąłem, przeciąłem full, przeciąłem full.
No, no.
Potrzebuję twardych.
Masz solo.
Patrz mnie, patrz na mnie.
Dałem ci sa...
Box, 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 box!
sto?
Dead.
dwadzieścia? Weź to, weź to. Trzymam, trzymam, trzymam. No ja pier... Masy masz twarde. I się pieprzają chyba.
Okej, nie mam nic do leczenia, nic.
Ja też. piętnaście fiza mam.
Jest ich wall. Fizuję już full. Ile ty masz fiza?
Ja dziesięć. Ja pięć fiza mam jeszcze.
Chodź, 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 chodź. I dół skocz.
Znowu plecy dostałem.
<laughs> Chodź, niesamowite. Czteresi?
Ta. Ej, góra, góra, pa, pa. Nie, walić.
Chodź, buduję, buduję, buduję.
Idę.
Chodź.
To jest solo.
Chodźmy, chodźmy tu, chodźmy tu. Niżej, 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 niżej. Plecy, plecy, uwaga, uwaga.
Kamień zbieram. Ta. Masz kamień, masz kamień, zebrałem. Weźmiesz?
Trzeba, jakiś refresh musisz ogarnąć. Patrz, przeciąłem, przeciąłem, przeciąłem tu, przeciąłem tu gości.
Ta. Pa, pa. No, no.
Okej, jesteśmy in.
Co?
Mam sto twardych.
No nie. No. Kurwa spamie. To jest solówka na tym drewnie, no za, za nami.
Okej, okej, ja się, ja...
Nie mam heala.
A to jest...
Ta no, pamiętam.
Krak?
Kupuję fiza. Czy heal. Musisz przebudować.
Pompy, pompy, pompy.
Pod, podłogami.
Nie mam maców już, mam sto drewna.
Masz, masz double splita.
Patrzę, patrzę, czopuję.
No.
Dead.
Nice. Mini.
Splaszę, fiz, bierz, bierz fiza, bierz fiza, bierz fiza.
Biorę, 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 biorę.
Chodź.
Piję mini. Kupuję fiza, kupuję fiza. Chilluj. Trzymam, trzymam, trzymam.
Chodź do lewej, do lewej, do lewej, do lewej. Chodź.
Ja mam, dwa, jed, mam jednego builda, ja ci będę fizował.
Okej.
Tylko
Buduję.
nie, nie mam cały czas jednego builda.
Uważaj, uważaj, oni są tu cały czas na wall, musimy wyżej. Chodź.
Tak, jestem.
Masz masy?
Nie, nie, nie. Pa, pa, pa.
Tu dół, tu dół, patrz, tu dół, patrz, patrz. Ja mam zero buildów.
Dobra. Ej, pa! trzydzieści biało? trzydzieści biało? Co? Na górze.
Tu macy trzeba wziąć z tego chyba. Skaczę po to.
To dawaj.
Chodź, chodźmy, chodźmy. Mam, mam dwieście, dwieście metalu, dwieście metalu.
Ja, ja jestem... Jestem dead. Nie, nie, nie miałem jak przejść. Dosłownie. To jest top sześć. Top pięć. Full mini, minigun.
Nic nie ma. Top trzy. Nie masz build, masz jednego builda. Nie ruszę się nawet. Oni nie wiedzą, oni są debilami. Pływaj pod nimi, pływaj pod nimi, mam akurat. Szykowo. Tak. W prawo jest chłop.
No jak on nie dostał tego?
Kur...
No.
dziesięć? Moje?
trzydzieści? sto? Dead?
Da, da, da.
Weź go, weź go w dół. Nice.
Please. Próbuję feeda, żeby mieć H P. sześćdziesiąt.
Tak, cały czas pompuj Fiza, żeby full lipsa nie dostać, dobra?
No, no, da, da, da.
Nice.
Launchpad. I lecą, nie, pod nami, dobra.
Ta. Masz twarde?
sześćdziesiąt, no, no, masz. Chodź.
Daj, ja mam sto tylko. Patrz tam i patrz tam. Co? On ma medalion chyba ten z jumpem. pięćdziesiąt?
trzydzieści krak.
trzydzieści?
trzydzieści.
trzydzieści? A tu jest typ, tu jest typ.
sześćdziesiąt, sto.
pięćdziesiąt? Fizuję.
Ja mam tylko drewno, siedemset twarde.
Dobra. Ja mam dwa i pół wszystkiego. Patrz tych i tam.
trzydzieści.
Chcesz, masz samo pompa? Bo ja mam prawie zero.
Czekaj. sześćdziesiąt, sto.
Będę musiał zejść to podłączyć zaraz.
Ma, masz, masz, masz.
Okej, fizuję się, zejdę podłączyć.
Plecy patrz.
Weź to podbuduj do mnie też. trzydzieści.
Są trochę niżej.
Krak?
Ujej.
Tu ma zero, tu ma zero, taki żółty.
Da, da, da.
pięćdziesiąt white.
sto? Da, da, da.
Zabili go.
trzydzieści?
Spróbuj tych tu, spróbuj tych tu.
No. Ja zeszłem na dół.
Masz twarde?
pięćdziesiąt metalu zabrałem.
Nie.
Ziomek nie miał masy.
To ja mam dwieście pięćdziesiąt drewna i sto metalu.
trzydzieści. Ja mam sto pięćdziesiąt drewna.
Nice. Chodź, zejdę tu.
trzydzieści, sześćdziesiąt.
Buduję od nich.
Ale to już nie podłączam, nie mam tyle masy.
Ta, no to. Patrzę, tu gości na dole.
Szukam heali.
Dobra, buduję. Tych tu możesz sprayować.
Tak.
trzy, trzydzieści.
Daj się.
Uważaj, mi się chyba patrzą haja.
Daj się.
Sprayuj tutaj.
Da, da, da.
Mam pięć buildów, pięć buildów, musisz mi dać coś.
Masz całe.
Tu gość biega bez masa, tu. Pod nami full.
Tak, wiem. To?
trzydzieści white, tutaj zero Ferrari skin ma jeden H P.
Idę do ciebie.
Możesz tego sprayować.
No. Da, da, da.
Nice.
Idę po to.
zero buildów.
Wziąłem. Masz całe.
Cofa się, cofa się. Uważaj, teraz może ktoś próbować skoczyć na nas.
Tak.
A, Sicknessa, zapominam o tym. Wyżej będziemy musieli wejść. Tych, musisz rzucać wszystkich niżej po prostu, sprayować, żeby schodzili.
Tak.
Masz jeszcze ammo jakieś do pompy?
No, ma- masz, masz, masz połowę, zejdź to.
Dobra, ja będę siedział wyżej. Masz im medmista dać.
Krak? To solówka jest.
Jest na tom, jest na tom.
Dobra. sto?
Dead?
Dead? Z pięćdziesiąt? Jestem dead. Oni hajta będą patrzeć. Oni patrzą? Top cztery. Podłączyć to.
Ja nie mogę tak.
Nice.
Ayo, Parrish, this shit hot, boy.
Zabili go, no.